Witam. Z tej strony Aquavid. Tak jak widać, troszeczkę w akwarium się zmieniło. Rośliny zostały wycięte, można powiedzieć, do zera z drugiego i trzeciego planu. Szczyty takie ładniejsze, które dało tam, które były jeszcze w miarę takie do wsadzenia, to powkładałem w podłoże. Tak widać, trochę tutaj chcę, żeby Monte Carlo zarosło lewą i prawą stronę. Zobaczymy, jak to będzie. Bardzo dużo roślin musiałem wyrzucić, bo już naprawdę dolna część rośliny nie dostawała w odpowiedniej ilości światła i zaczęła gnić. Tak, i tak właśnie jest. CO2. Chwileczkę. Tak. pH jest na 6,2. Zobaczymy. Będę chciał jutro najprawdopodobniej zrobić podmianę. Około 110 litrów czystej RO z mineralizatorem Vimi. Za 2-3 dni najprawdopodobniej będę musiał jeden filtr kubełkowy wyczyścić, dlatego że przepływ się bardzo zmniejszył. No i później za 2 tygodnie zrobię to samo z drugim. Jak na razie woda jest bardzo mętna. Skalary też nie mają gdzie się chować. Tak. Tak jak widać, pierwszy plan zostawiłem. No a to resztę wyciąłem. Zobaczymy, jak to zacznie teraz rosnąć. Jak na razie troszeczkę zmniejszyłem ilość światła. No ale za 2 dni znowu na pełną parą. Oświetlenie tutaj mam belkę LEDową. Tutaj sam robiłem, to 6,5 tysiąca kelwinów, 8,5 tysiąca kelwinów i full spectrum. Tak łącznie można powiedzieć, że jest około 280 W na akwarium 400 litrów. No to też za mało nie jest. Jak na razie no odpukać. Glonów większych nie miałem. Z półtora miesiąca temu pozbyłem się krasnorostów. Naprawdę miałem te krasnorosty tak, że na podłożu aż się kulki robiły. No ale to też najprawdopodobniej przez, tak mi się wydaje, przez jeden filtr, bo filtracja była, można powiedzieć, zapchana. Też nie był dawno czyszczony. Dlatego też takie mogły być efekty. No ale zobaczymy.
Zobaczymy, jak to będzie rosło. Akwarium zaczyna mi się znowu podobać. <laughs> Naprawdę prędzej tak już było zarośnięte, że naprawdę no, skalary nawet nie miały gdzie pływać. No ale zobaczymy. Dobrze. Dziękuję. I do widzenia.